Gałązki.
Bierz mu to.
Wujek, hamuj, hamuj hamulcem.
Kurwa, trzymaj, że jest to, to człowieku.
Jak pu, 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 hakalary.
Kurwa, jedno. Kurwa, co robisz?
No co robię, gówno.
Weź, kurwa, to to w pizdę. Weź ten nogi. Kurwa, leci to to, no chuj mnie strzeli. Jest.
No jest upośledzony psychicznie i
Ty, kurwa, frajerze pany, ty.
Nie um tak
Ostatni rosół przyjąłem. Nie wiem, co to jest. Daj mi, ty człowieku.
taki ci w mordzie lotał.
Idź, bo cię, kurwa, zatłukę cię, w frajerze pierdolony. Staniesz, kurwa, w mordę chuj, nie będzie mnie tu wkurwiał, ty.
Będzie się trzepał.
Ty się, kurwa, trzepał.
No bo to jest...
Pedale jebany.
Aha, i tego w, te, w tą dziurkę ładować.
Tak.
Zobacz, co to jest.
Zakazałem się.
Żeby się trzepać.
Ale to może... Ale po co?
Bez, bez tu.
Weź kurwa, nałóż kurwa glizdę człowieku,
Albo sobie siurka wsadzić w otworek.
Jest, pieronie, głupi ty.
nie umiesz?
To zaraz będziesz łapał.
Strasznie łapie.
Ty.
Na pustych oczach, no.
Pierdalaj, kurwa, ty będę.
No i co, ty na pustych oczach łapiesz, ty kurwa gamo.
Jest gryzda, ty frajerze jebany, ty pedale.
Jest glizda, ale żądło widać, kurwa.
Ty chuj dupa.
To myślisz, że ona podleci na blachę se wziąć?
Nie da, kurwa, stąd w chuj do samochodu.
Daj no te pałę, bo się
Noż to, co robisz, ty? Chuju, ty.
I chuju poplątałeś całą wędkę, ty kurwa nie moc.
Się złapało, złowiło.
Zaraz cię prze, przebiję tym nożem. Zaraz napijesz.
Nie, nie chuj to się.
Ty debilu jebany.
Nie dobiję.
No i widzisz, zablokowałeś kołowrotek, kurwa, poplątałeś chuju niedorobieńcu, pierdolony.
To sobie zabiorę.
Trzymaj tę połę, nie trzęś mi się tu kurwa. A, e, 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 stękosz kurwa, jakby cię kurwa waliło kurwa sodą.
Ciebie trwa.
No i widzisz chuju, no zobacz, co ty żeś popierdolił człowiek.
Ja na takim sprzęcie, że nigdy nie łapał, kurwa. Ja żem na kiju łapał.
No to kurwa, naprawdę jesteś zjebany łeb i chuj.
No wkładaj ten bęben.
I co, ty chcesz na pustych oczy rzucać?
To na co ty stoisz? Zakładaj dychę.
Będzie.
Puść to to kurwa, bo to jak widzę kurwa, to ty to trzymasz człowieku, to mnie chuj strzeli.
Pierdoli się do wody, ty, po sroku.
Ej dobrze, i tak będę pływał kurwa, umiesz pływać? Łap. Pochnie ci tak jak i moja.
Tak, tak pochnie jak.
Wygienia. Nie ruszuj.
Yy, tak.
No nie, kurwa, to jest menda. No ruszuj z tym stołem, no.
Morda, morda w kubeł. Ty kurwa, naprawdę nie funkcjonujesz normalnie.
Wiesz to, co ci mówię? A oni sobie pudełko wezmą. Nie?
Pudełko to już nie.
O kurwa!
Oj.
Idź stąd, kurwa, ty, bo ty wpadniesz do wody, ty. Pierdolnęła oferma. No to tu nie ma innego wyjścia.
Ej, kur...
Pierdolony, da.
Przepraszam za wyrażenie, ale...
No trzy, daj.
Ej, wy kurcze...
A ja pierdolę. Skurwysyn wpadnie do wody.
Wędko.
Pierdolony wpadnie do wody.
Szanuję.
Zapraszamy na, na połowy w przyszłym roku.
W przyszłym roku potrzymuj się.
W tym roku akurat nie było zbiorów.